Bakterie kreska w nas, dobre i złe bakterie w organizmie człowieka. W organizmie człowieka kreska je około 2 kg bakterii. W większości jest niegroźne, a nawet przydatne, choć i takie grupy bakterii, które mogą wpływ na ryzyko zachorowania na określone schorzenia, a tak kreska nask bonno dotycia. Co trzeba wiedzieć o bakteriach bytujących w organizmie człowieka? Człowiek jest skolonizowany przez około gatunków bakterii. Choć trudno to sobie wyobrazić, liczba drobnoustrojów, które zamieszkują nasze ciało, jest ta kreska dziesięciokrotnie większa niż kreska liczba własnych komórek. To dowodzi, kreska muż one ogromny wpływ na nasz organizm. I tak jest w istocie. Przez lata ewolucji organizm człowieka wszedł z kreskanymi rodzajami bakterii w tak, cisp komityw, kreska e bez nich nie mogłoby zachodzi wiele procesów kreska życiowych. W ogromnej większości bowiem drobnoustroje, które bytują w nas, jest dla nas dobre. Dzięki nam kreska y, ale te kreska pracuj dla nas, skutecznie chroni cię przed chorobotwórczymi bakteriami. Dlatego naturalna mikroflora jest wakreskanym elementem układu odpornościowego. Jak wynika z badań, poszczególne grupy bakterii kreska Y C w obrębie ludzkiego organizmu mogą równie kreska wpływ na ryzyko zachorowania na określone schorzenia, a tak kreska nask bonno dotycia. Bakterie oswojone zwykle gdy do organizmu dostaje się jakie drobnoustroje, system odpornościowy rozpoznaje je jako obce i stara się je wyeliminować. W przypadku oswojonej mikroflory nie reaguje w ten sposób. Jest to przystosowanie zarówno ze strony bakterii, które potrafi obronić się przed eliminacją, jak i wynika z pewnej tolerancji, która powstaje we wczesnym i stałym kontakcie z antygenem.
Uwa kreska Asi, kreska E w pierwszym okresie kreska życia, zwłaszcza noworodkowym, kształtuje się układ immunologiczny. W tym czasie równie kreska układ pokarmowy noworodka zostaje skolonizowany przez bakterie w trakcie porodu i później od matki, a tak kreska E personelu medycznego. Te bakterie, które we wczesnym okresie kreska życia zasiedl organizm, SU kreska w przewodzie pokarmowym traktowane jako własne, dlatego układ odpornościowy ich nie widzi. K kreska z nas ma swój indywidualny mikroflor, wyjtkow pod WZGLDMSK badu gatunkowego i liczebności bakterii oraz jak się niedawno okazało niewiele zmieniające się z biegiem czasu. Ostatnie badania wykazały, kreska E podobieństwo flory bakteryjnej osób wynika bardziej z uwarunkowań genetycznych niż kreska bliskich kontaktów. Kiedy dobre staje się złe, rozwój technik medycznych ratuje kreska życie, ale te kreska stwarza zagrożenie. Coraz więcej ludzi nara kreska onych jest na zaka kreska enia drobnoustrojami niechorobotwórczymi, a szczególnie własny flor. Rozwój transplantologii, a co za tym idzie immunosupresja, chemioterapia nowotworów, wszczepianie implantów, cewnikowanie to wszystko sprzyja zaka kreska eniom? Szczególnie fatalne skutki mo kreska e zaka kreska e sztucznych zastawek lub endoprotez ortopedycznych. Normalnie niepatogenne drobnoustroje ze skóry lub jamy ustnej na skutek jakiego urazu dostaje się do krwi. Krew powinna być tkanki abow i wszelkie mikroorganizmy z niej eliminowane przez własny układ odpornościowy. Jednak w przypadku sztucznego implantu mokreskę E, ale nie musi dojść do osadzenia się bakterii na jego powierzchni. Wszczepy TS kreska o bardziej wrażliwe na zaka kreska enia, ponieważ kreska drobnoustroje S z nich du kreska o trudniej eliminowane ni kreska z kreska żywej tkanki, która sama się broni. Szczególnie niebezpieczne jest powstanie tzw.
Biofilmu, w którym bakterie są niezmiernie trudne do wyeliminowania, nawet przez antybiotyki. CZ to w takiej sytuacji mokreska e doj do konieczności usunięcia czy wymiany endoprotezy, gdy kreska będzie stanowi bapowa kreska ne zagro kreska enia dla kreska życia chorego. Czasami bakterie mogły grozne udomowione bakterie dobrze spełniaj swoje zadania, gdy nie dochodzi do ich przeniesienia w inne miejsca. Jeśli znajdź się tam, gdzie normalnie nie występuj, mokreska e doj do zaka kreska enia własnymi drobnoustrojami. Zdarza się to na przykład podczas urazów, kiedy zostanie przerwane ci tkanek. Dobroczynna armia mokreska e zawodzi, gdy obni kreska ona jest odporno organizmu, na przykład na skutek długotrwałego stresu, chorób przewlekłych, przyjmowania leków, między innymi w takich przypadkach następuje zmniejszenie liczby dobrych bakterii, co toruje drog złej konkurencji, albo te kreska dochodzi do namno kreska enia si s babo chorobotwórczych mikroorganizmów, których ogromna liczba równi kreska mo kreska e wywoła chorob. Mo kreska e te kreska doj do zaka kreska enia drobnoustrojami normalnie nieszkodliwymi, na przykład dla osób krótko po przeszczepie szpiku nawet bakterie obecne w jogurtach mogły chorobotwórcze. Ulubione miejsca bakterii. Bakterie znajdują się prawie w K-DCZ ci organizmu, która ma kontakt ze rodowiskiem zewnętrznym. Najwięcej ich zasiedla układ pokarmowy, głównie jelito grube i jam ustny. St kreska na skórze, w górnym odcinku układu oddechowego, nos, dolnym odcinku układu moczowo-płciowego, cewka moczowa, i rozrodczego, pochwa. Na skórze znajduje się ponad 100 bakterii na 1 cm kwadratowy. Większość z nich kreska jest CZ człowiekiem w symbiozie, ale niektóre przyczyniają się do rozwoju m.in. bakterie rezyduj w mieszkach włosowych i gruczołach bojowych, lubi miejsca ciepłe i wilgotne, pod pachami, w pachwinach.
Nie szkodzi im solidna dba bo o higien, bo regeneruj się kreska w ciągu kilku godzin od kapieli. Niedawne badania wykazały, kreska e dotykaj ceru kreskanych powierzchni, na przykład klawiatury komputera, zostawiamy na nich unikalny lat flory bakteryjnej, która mokreska e zachowa się nawet 2 tygodnie. Większość bakterii kreska y cych w jamie ustnej nam nie szkodzi, ale niektóre z przyczyn paradontozy, próchnicy, kamienia nazbnego. W 1 ml liny jest a kreska 10 miliardów drobnoustrojów, a pebytka nazbna jest CZ, ciowo zbudowana z bakterii, które tworzy warstw grubości 300 500 tych mikrobów. W jamie ustnej kreska y Streptococcus mutans i Streptococcus sanguis, a ich ilość zale kreska Y od naszej diety. Jeśli jemy kreska o produktów zawierających sacharos, bakterie te intensywnie się rozmna kreska i umiejscawiaj w przestrzeniach między zębami, sprzyjajce produkcji kwasów niszczących powierzchni zębów. Ogromne ilości bakterii znajdują się w przewodzie pokarmowym, najwięcej jest ich w jelicie grubym, bo a kreska 1012 bakterii w 1 GKB. W jelicie cienkim jest ich U kreska mniej, 180, a w kreska optku jeszcze mniej ze WZGL na kwane, rodowisko niezbędne do trawienia. Tych bakterii to bezwzględne beztlenowce. Nale kreska one do dwóch głównych typów dwukropek Firmicutes i Bacteroidetes. Pierwsze z nich to głównie bakterie gram dodatnie, a drugie gram ujemne. Ostatnie badania wykazały, kreska E osoby otyłe mają więcej bakterii nale kreska cych do Bacteroidetes ni kreska szczub B. Osoby z anoreksji mają za przewag bakterii nale kreska cych do Firmicutes np. Clostridium rhamnosum. Prawidłowa flora w jelitach. Dominuje w niej bakterie z rodzaju Lactobacillus i Bifidobacterium produkujące kwas mlekowy, poza nieswoistą obroną przed czynnikami chorobotwórczymi. Umokreska rozgład nietrawionych składników pokreska lwienia i luzu wydzielanego do wiadba jelita.
Ponadto produkuje witamin K, wytwarza tak kreska E krótkobadcuchowe kwasy tłuszczowe, BDC źródłem energii dla komórek nabłonka jelita grubego. Analizy mikrobiologiczne wykazały, kreska E osoby cierpiące na przewlekłe schorzenia jelit mają inny skład bakterii kreska zdrowe, a tak kreska E mniejszy liczb korzystnych drobnoustrojów. Przypuszcza się, kreska E produkty metabolizmu niektórych bakterii mogą nawet mieć działanie rakotwórcze. Zmiana flory bakteryjnej, przynajmniej CZ, ciowa, prawdopodobnie mokreska E została spowodowana przez radykalny zmian diety, na przykład z mięsnej na wegetaria DSK lub odwrotnie. W układzie moczowo-płciowym UM kreska czyzn skolonizowany przez drobnoustroje, na przykład ze skóry, mokreska E dolny odcinek cewki moczowej, a blikreska E pęcherza praktycznie nie ma bakterii. U kobiet ze względu na bliskie sąsiedztwo cewki i odbytu występuje więcej bakterii kreska u panów oraz kreska ich rodzaje, flora jelitowa, CZ, C T kreska zdarza się zaka kreska enia układu moczowego, w badaniach laboratoryjnych, świadczy o tym liczba bakterii po kreska E 103 w 1 ml moczu, w zale kreska noci od rodzaju bakterii. W dolnym odcinku układu rozrodczego, czyli w pochwie, najwa kreska niż flor stanowi pabeczki kwasu mlekowego, Lactobacillus, tak zwany wytwarzające kwane, rodowisko, które skutecznie zapobiega nam na kreska aniu si chorobotwórczych bakterii i grzybów, tym samym chroni cię przed zaka kreska eniem. Skutki antybiotykoterapii. Antybiotyki czyni ogromne spustoszenie wrót prawidłowej flory bakteryjnej. Ich celem jest eliminacja chorobotwórczych bakterii, ale niszczy te kreska dobroczynne drobnoustroje. A wtedy otwiera się wrota dla mikroorganizmów patogennych. Ich najczęściej jest to stan przejściowy, antybiotykoterapii mok towarzyszy dolegliwości, zwykle ze strony przewodu pokarmowego, np. biegunka, WZD-cia, w skrajnych przypadkach rzekomo błoniaste zapalenie jelit spowodowane namnokreska eniem si beztlenowej bakterii Clostridium difficile.
W przypadku kobiet CZ100 S to zaka kreska enia grzybicze pochwy. Aby przywrócić równowagę flory bakteryjnej, w czasie antybiotykoterapii lekarze zalecają przyjmowanie probiotyków, czyli preparatów z bakteriami kwasu mlekowego, oraz picie jogurtów czy kefiru, które obfituje w te korzystne drobnoustroje. Przy biegunkach poantybiotykowych skuteczne jest kreska preparaty zawierające dro-d Saccharomyces boulardii.